O, cześć, cześć, witam Was, moi kochani. Zobaczmy, który teraz znak. Wodnik, kochane wodniki i wodniczki, zaglądamy sobie na miesiąc wrzesień. Zobaczmy, co dla Was w miesiącu wrzesień. Jaka energia? Nowego początku, nowych możliwości. No kochani, jakaś taka stagnacja, umiar odchodzi do przeszłości, a pojawiają się nowe możliwości. Super. Zobaczmy, co najlepszego do osiągnięcia. Co dla Was najlepszego do osiągnięcia. Ojojoj. Kochane wodniki, to do Was niepodobne. Ja jako rak mogę powiedzieć, że to są przecudowne karty. Nie wiem, jak Wy do tego podejdziecie, ale kochani, mamy tutaj miłość, dom, stabilizację, dziecko, budowanie, rozwijanie, pełnię szczęścia, miłości. O, cudowne karty. Cudowne karty. Plony, stabilizacja, wsparcie rodziny. Wow. Dobra, zobaczmy sobie, kochani, na co powinniście uważać. No dobra, co jeszcze mogę powiedzieć, że może pojawić się, kochani, dziecko. No, nie martwcie się. Może się pojawić dziecko, które będzie powodem do ruszenia naprzód, założenia rodziny, myślenia o domu, o być może jakichś zaręczynach, kto wie, to też ma, ale to jest jakby <laughs> najlepsze do osiągnięcia, więc jeżeli się staracie o dziecko, to tak, to jest to bardzo, bardzo możliwe. Dobra, kochani, na co powinniście uważać?
Powinniście uważać na kłótnie. Na kłótnie i na takie poczucie braku, na znudzenie. Uważajcie, żeby nie kłócić się z powodu nudy, po prostu żeby coś się działo. Coś może się też nagle zmienić, nagle się coś obrócić. Coś może się wydarzyć takiego niespodziewanego, co będzie powodem do kłótni. Powodem do kłótni, czego efektem będzie takie niezadowolenie. Niezadowolenie. Wiecie co? Jaka jest rada? Zrezygnuj z wielu opcji. Zrezygnuj z wielu opcji. Określ, co jest dla ciebie istotne i pójdź w tym kierunku. Zakończenie czegoś, wybranie tego, co jest dla ciebie najważniejsze, rezygnacja z opcji. Może tu jest to niezadowolenie, bo macie poczucie tej iluzji, bo macie zbyt dużo do wyboru. Może ten jeden kielich Wam wystarczy, czyli jedna umowa, jedna osoba. Bo w tym momencie jakby jest coś, co zbyt wiele pracy, zbyt wiele obowiązków, zbyt wiele osób. To Was, mam wrażenie, że przytłacza. I nagle może coś wyjść na jaw, może wyjść coś na jaw, że będziecie musieli jakby zdecydować i wybrać tylko jedną opcję, tylko jedną pracę, tylko jedną osobę. Jakby nieoczekiwanie. Może być to dla Was trudne. Może być to dla Was trudne. Może będziecie musieli stoczyć walkę z samym sobą, z samą sobą. Możliwe. Może przetłumaczyć sobie pewne rzeczy. Zobaczmy sobie praca, nie, rodzina, najbliższe otoczenie. Rodzina, najbliższe otoczenie.
Bądźcie cierpliwi, nie wiem dlaczego jakaś osoba starsza, być może ojciec, może ktoś ważny z rodziny, może chcieć manipulować wami, może pośpieszać was do czegoś. Słuchajcie, ale z drugiej strony też może być tak, że tą osobą możecie być wy, tym arcykapłanem, czyli osobą, która jest bardzo mądra, choć trochę może skostniała w jakichś swoich poglądach. I słuchajcie, czekacie na coś, a powinniście to przedyskutować i działać. Może powinniście porozmawiać z ojcem, z kimś ważnym, jakimś autorytetem w rodzinie albo wśród przyjaciół. Jakby coś przyspieszyć, bo jest czekanie, a powinno coś pójść bardziej naprzód. Kochani. Jeżeli przyjdzie jakaś oferta, to przyjmij ją. Przyjmij ją. Rusz, nie czekaj. Nie czekaj, tylko działaj. Masz wszystko, żeby działać. Też w kwestiach, słuchajcie, duchowości może nastąpić w Was albo w kimś z rodziny bardzo duża zmiana. Może w dziecku. Może w jakimś dziecku, bo paź kielichów nam się też pokazał. Jeszcze co przyszło do głowy? Może ktoś z Waszej rodziny lub przyjaciół będzie potrzebował pomocy pomocy w nauce, w osiągnięciu czegoś, Wy macie prawdopodobnie jakąś też Wiedzę, jakieś umiejętności i ktoś z rodziny będzie potrzebował Was jako mentora, jako nauczyciela. Wy powinniście tej osobie pomóc, zaoferować pomoc być może. Też może być taki przekaz. Dobra, kochani, zobaczmy, co w relacjach problematycznych. Mam wrażenie, że nie będziecie mogli podjąć decyzji o zakończeniu. Nie możecie podjąć tutaj decyzji o zakończeniu relacji. A no niestety ta relacja już nie ma sensu. Ona już dawno powinna się zakończyć. Jeżeli tego nie zrobicie, kochani, to los za Was to zrobi. Za Was to zrobi, ale zrobi w to mało, mało przyjemny sposób. Jeżeli to zrobicie, już niedługo pojawi się faktycznie prawdziwa okazja na miłość. Ale ta relacja, to co się dzieje w tej relacji na chwilę obecną, powinno zostać zakończone, chyba że, słuchajcie, macie więcej niż jedną osobę, bo to też może tak być. O, dobra. O tym nie pomyślałam, ale tak też może być. Kochani, jeżeli jesteście tutaj w dwójce monet i jesteście osobą, która ma więcej niż jedną osobę, no to karty mówią, żeby zakończyć i no popatrzcie, jak to się tak pięknie do poprzedniego przekazu nawiązuje. Trzeba coś zakończyć. Trzeba coś zakończyć, bo inaczej runie, ale to runie z takim hukiem, że oberwiecie przy okazji rykoszetem. A powinniście wybrać prawdziwą miłość, zadecydować, wybrać prawdziwą miłość. No to dla osób, które mają więcej, to już wiedzą, co mają robić. Po prostu, ale ja Wam radzę to zakończyć, bo inaczej będzie źle. Oberwiecie i to bardzo, bardzo, bardzo mocno. To i tak runie, bo tak dłużej jakby trwać nie możecie. A no, dobra, nic już. Zobaczmy sobie jeszcze związki stałe. Co dla związków stałych?
Kochani, w związkach stałych budowa, praca nad czymś już nie ma sensu. Jest tu za dużo zranionych, za dużo powiedzianych słów, za dużo czynów, za dużo tutaj się działo, żeby móc nad tym jeszcze pracować. I tutaj mam wrażenie, że pora ruszyć do przodu, że pora zadecydować logiką, nie sercem. Pora zakończyć romans, wejść może w coś innego. Jeżeli macie ciężką relację, jeżeli tutaj naprawdę jest źle, no to tutaj czas zakończyć. Jeżeli, kochani, nie ma żadnych romansów, nie ma naprawdę takiej toksyczności, tylko pojawił się jakiś problem, to jest szansa na budowanie dalszej relacji, ale wydaje mi się, że tutaj jest potrzeba rozbudzenia na nowo tej pasji, namiętności i tego zaufania. Tylko żeby to osiągnąć, potrzeba jest, kochani, pomocy specjalisty, pomocy kogoś mądrego, pomocy być może jakiegoś psychoterapeuty, albo jakiegoś, ale to jest bardzo konkretna, konkretna osoba, może być to też prawnik, może być osoba, która bardzo dużo wie, ma bardzo dużo informacji, która jest niesamowicie mądra. A jeżeli nie, to wy musicie wziąć coś bardzo na logikę. Możliwe, że to wy powinniście wejść w tą rolę króla mieczy, który bierze wszystko bardzo, bardzo na chłodno. No. Ale takie mam wrażenie, że tutaj trochę umiera ta pasja, ta namiętność i potrzeba jest tutaj pracy. Jeżeli chcecie ratować jeszcze. I jeżeli tutaj ta dziesiątka mieczy to nie jest naprawdę nic takiego podłego, i jest to do uratowania, no to możecie próbować, ale tutaj potrzeba kogoś bardzo, bardzo mądrego, kto weźmie to na logikę, kto będzie umiał rozmawiać, który będzie umiał przekonywać. Ale jeżeli tutaj jest dużo cierpienia, to w tym momencie jakby... Tu są dwa przekazy, kochani, po prostu są dwa przekazy. Dla jednych to będzie tutaj zakończenie współpracy, pracy nad związkiem, a dla innych będzie tutaj praca nad związkiem, ale jest zakończenie tej namiętności, tego ognia i dlatego trzeba tej pracy. To są dwa przekazy, dwa różne przekazy. Pamiętajcie, że jesteście, że jest to czytanie dla ogółu, jesteście w różnych sytuacjach życiowych i nie do wszystkich to będzie pasować. Tyle. Bierzcie, co do Was pasuje. A jak nie, to zajrzyjcie może do innego znaku, do swojego ascendentu lub znaku księżycowego. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, kochani, buziaki, pa!